Ja tylko powiem słowo wstępu. Monika ma ksywę w społeczności Innuendo, tak? I skąd to się wzięło?
Nie mam... A, mam, dobra, mogę mówić.
Masz, wszystko masz.
Mam, wszystko mam.
Po prostu mówisz.
E, jestem fanką zespołu Queen i wzięło się po prostu od y, nazwy jednego z albumów.
Którego? <laughs>
<laughs> Queen!
Queen, no przecież... Boże, a kto zrobił album Innuendo?
A co to znaczy?
Czy wiadomo, co to znaczy?
Wiadomo.
No to powiedz koledze, bo kolega nie wie.
Bo, bo nie wszyscy są tutaj.
Kolego, angielski trzeba znać.
Ale innuendo co to znaczy?
No to jest takie...
Takie, takie.
Myślałem, że pytasz o Queen, co to znaczy, to było łatwiejsze.
No to byłby żart. A ja pytam serio, więc...
Tak?
A ja serio nie wiem.
Nie wiem.
Pytasz serio.
Dobrze, słuchajcie, Monika opowie y, coś o czasopiśmie, y, bo dzisiaj mieliśmy z rana wycieczkę bardzo pożyteczną i fajną y, po praskich kamienicach i zaułkach.
Nie pamiętam. Tak, nieporozumienie.
Udało mi się kupić taki lokalny specyfik pyzy ze słoika, czy też pyzy, tudzież pyzy w słoiku na y, targu Różyckiego, na bazarze Różyckiego.
Na bazarze Różyckiego, tak.
Pyzy, gorące pyzy!
Pyzy, pyzy, flaki gorące.
Tak, tak. I u pani Haliny. U pani Haliny kupiłem.
Darli, darli tak japy po warszawsku, tak?
Nie, było zimno i tam już generalnie widać martwicę tego miejsca.
No niestety od bardzo wielu lat widać tą martwicę już.
Tak, tak.
Widać tak.
I to już nie są oczywiście te czasy złote dla tego bazaru, ale flaki są, pyzy są
Marki dolary, funty, rzuć many, tak?
I smalec jest, jest smalec, tak.
i smalec ze skwarkami. I kupiliśmy to po prostu z takiej torby. Misza, czy mogę cię prosić o przyniesienie tych pyz? Ja zaprezentuję tutaj na streamingu.
Pyzy to podstawa.
Bardzo proszę.
Streamingowane pyzy.
Co powinnam?
Chodź. Przepraszam, Monika, że jeszcze taki wstęp przed tobą, ale
Idą, id, idą
Dobra.
sekunda.
pyzy. O, jest. Widok na pyzę jest.
Będziesz robił unboxing, ty?
Za, zapraszam cię, Miszka.
Pyzy wjechały.
O! Szmalec. Do kamery.
Szmalec.
To szmelc.
Jest tak? To prawdziwy, to ja czekaj.
W takim oto opakowaniu.
Jest pro, profesjonalne opakowanie, ale zawartość jest zacna, to ja tego, to widać mniej więcej. Widać, że tutaj, tu nawet są skwarki.
Opakowanie to jest... To jest fakt. To jest magazyn Fakt.
Ale zobacz z kiedy z tego, czy to świeże jest.
Wiesz co, świeży.
Ale słuchajcie,
To się nie starzeje.
dostałem jeszcze do tego wyposażenie dodatkowe, czyli widelczyk. Słuchajcie, to było gorące w momencie przyniesienia, pan wypakował z torby i to było gorące i można było się ogrzewać po prostu. Albo można oczywiście było zjeść. To piętnaście złotych kosztuje, polecam.
Oczywiście wszystkie licencje bezpieczeństwa tego i tak dalej, paragon i tak dalej było.
Myślę, że myślę, że tam nie słyszano o sanepidzie <laughs> ani tym Państwowej Inspekcji Higieny. W związku z tym bardzo mnie to cieszy, bo taka inicjatywa oddolna to jest prawdziwy kapitalizm, a nie to, co tutaj ludzie mają czasami o tym na myśli. Słuchajcie, no dobrze, Monika powie parę słów o tym, co w tym piśmie i co to za pismo.
Tak, to jakie... Jeśli coś jeszcze mogę na temat y, pyz powiedzieć, to to, że kiedy mamy takie święto lokalne, urodziny Pragi, czyli kolejną rocznicę nadania praw miejskich Pradze, to bardzo często właśnie pyzy ze słoika pojawiają się jako taki przysmak lokalny. I któregoś roku Prażanie próbowali pobić rekord w jedzeniu pyz. Udało się to zrobić. Generalnie pyzy doczekały się też swojego własnego utworu, Pyzy z Różyca, który oczywiście zachwala ten przysmak. I teraz mam opowiedzieć troszeczkę o spotkaniach z zabytkami. Wszystkim uczestnikom dzisiejszego spaceru, którzy zdecydowali się w taką no niezbyt przyjazną pogodę wybrać się na spacer po, po Pradze.
Ale było słonecznie chyba trochę.
Było słonecznie, aczkolwiek w pewnym momencie zaczęliśmy marznąć, dlatego że aura no, zmieniła się na niekorzystną. I o ile chodziliśmy po dwóch kamienicach, czyli byliśmy na Targowej sześćdziesiąt trzy i na Targowej pięćdziesiąt siedem w środku, to jeszcze było znośnie, natomiast no, później czym więcej chodziliśmy właśnie po otwartym terenie, tym y, krótko mówiąc po prostu marzliśmy, tak? E, my swego czasu...
Jeszcze dodam, bo może ktoś to oglądać za pół roku, za rok, to jest piętnastego stycznia.
Tak, jest piętnastego stycznia. Aczkolwiek jak na styczeń, no to ta, tak, dwudziestego drugiego roku, e, jak na styczeń pogoda nie była aż tak bardzo zła.
Sprawdzam. Ocieplenie klimatu mamy ewidentnie.
Tak. I my swego czasu właśnie wydaliśmy Spotkania z zabytkami. Spotkania z zabytkami są takim czasopismem wydawanym przez Fundację Hereditas, która zajmuje się no, szeroko pojętym promowaniem, popularyzacją dziedzictwa, opieki i ochrony nad zabytkami. Właśnie numer, w którym znalazło się wiele artykułów poświęconych Pradze, w tym jeden z artykułów jest napisany przeze mnie, to jest Yy, Taka pierwsza moja próba zmierzenia się z biografią Ksawerego Konopackiego, czyli założyciela Nowej Pragi, części Pragi, północ.
Dodajmy, że chodzi o Warszawę, bo to...
Tak, chodzi o Warszawę, chodzi o warszawską Pragę, a nie o Pragę czeską.
Może Pragie.
Praha, to jest Praha.
Między innymi jeszcze właśnie w tym numerze znajduje się tekst o kamienicy Targowa pięćdziesiąt siedem, czyli Kłopotowskiego trzydzieści osiem, w której dzisiaj byliśmy. I uczestnicy spaceru też na zdjęciach mogli podziwiać kwadratową klatkę schodową, do której nie udało nam się niestety wejść, ponieważ drzwi były zamknięte.
A to czasopismo to jest jakiś regularnie wychodzi? Czy to jest kwartalnik? Co to jest?
Swego czasu zmienił się system wydawania czasopisma i można było właśnie płacić za numery wydane w P D F-ie. Natomiast teraz jest pomysł, żeby ponownie drukowane pismo się pojawiło. Tutaj generalnie są artykuły na temat dziedzictwa, na temat zabytków z terenu całej Polski.
Jak można zakupić takie czasopismo? Zdobyć? W jakim...
Najlepiej w kiosku albo bezpośrednio właśnie skierować się na stronę Fundacji Hereditas lub na Facebooku znaleźć stronę spotkań z zabytkami.
Jakieś pytania jeszcze z sali?
Jakieś trzy słowa a propos założyciela Nowej Pragi.
Ksawerego Pątakowskiego?
Konopackiego.
Konopackiego. A gdzieś jest taka ulica? Konopacka.
Konopacka, tak. Jest ulica Konopacka na Nowej Pradze też.
To jego. W sensie nie...
Za jego czasów nie było ulicy Konopackiej, to jest późniejsza nazwa. Parę słów. Urodził się na Litwie, studiował w Moskwie na Wydziale Filozofii Imperatorskiego Uniwersytetu Moskiewskiego i najpierw po skończeniu studiów został nauczycielem łaciny i języka rosyjskiego w różnych gimnazjach. Potem został urzędnikiem Senatu w Petersburgu, gdzie zajmował się sprawami cywilnymi oraz był tłumaczem też no, z języka polskiego, tak? Dlatego, że musimy pamiętać, że mamy dziewiętnasty wiek i obowiązuje język rosyjski w, w imperium, tak, rosyjskim. To niestety okazało się, że miał na swoim koncie nie do końca takie mm, legalne interesy i jego przełożeni mieli go po prostu dosyć. Został z Senatu zwolniony i wylądował w Warszawie, gdzie zakupił od Józefa Noskowskiego fragment y, Targówka i postanowił założyć własną osadę, którą rozparcelował na działki i zaczął po prostu sprzedawać pod przyszłą zabudowę. I obecnie mamy
Miał jakieś tam problemy z tym, że to jest teren podmokły, czy tamten teren, akurat ta część Pragi nie jest podmokła?
ten teren, który kupił Konopacki, to były ruchome piaski. Taki bardziej wydmowy teren, tak?
To jest nieco wyżej połączony, bo
Dalsza część, zwłaszcza jak się pojedzie dalej na północ, czyli Gocław, no to to jest jedna, jedno wielkie bagno, a tutaj, tutaj chyba tak źle nie było.
Tutaj źle nie było, tutaj były te ruchome piaski i generalnie też Konopacki musiał się zmierzyć z taką sytuacją, że chciał, żeby na jego terenie wybudować właśnie dla tej warstwy takiej ubogiej domy, zrobić kąpielisko miejskie, wybudować rzeźnię, wybudować piekarnię.
Wcześniej, czyli słynna ulica Krowia, tak? Ta okolica?
No to się, to się Jatka nazywała. Nie, ulica Krowia jest w zupełnie innej części, nie, nie należącej do Konopackiego. Bardziej do, jest to w części osobnego miasteczka, które kiedyś właśnie funkcjonowało i nazywało się Skaryszew.
Park Skaryszewski.
To jest też inna część.
Jeszcze dalej.
Jeszcze inna część, tak.
Tam gdzie te jeziorka, tak?
Jezioro Kamionkowskie. Dawna Łacha Wiślana.
Tak daleko od Wisły.
Już teraz tak.
Już teraz tak, dlatego że Aleja Zieleniecka została usypana i w ogóle zmienił się też charakter tego miejsca. No i musimy pamiętać, że Saska Kępa, która dzisiaj leży w obrębie dzielnicy Praga Południe, no oderwała się od Solca, czyli tak naprawdę oderwała się od lewego brzegu.
A, fajnie. Czyli to była kiedyś prawobrzeżna.
Nie wiem, czy jakieś pytania jeszcze są.
No, była.
Było pytanie takie y, od jednej osoby, która nie mogła dotrzeć, czy będzie jeszcze jakaś powtórka kiedyś w przyszłości?
Jak najbardziej. Ja często, ja często prowadzę spacery, ale bardziej takie związane właśnie z architekturą i z detalami architektonicznymi oraz z osobami, które były właścicielami danych kamienic czy części Pragi, także zapraszam. Mam nadzieję, że uda się coś po prostu w cieplejszej porze roku poprowadzić jeszcze.
Kwas będzie w maju. Nie?
Kiedy, be- kiedy będzie ciepło? W maju?
Nie, czy kwas będzie w maju, ale to w Warszawie?
A, czy kwas będzie w maju?
Tak, ale w Gdańsku. <laughs>
Na razie chciałem tylko powiedzieć, że kwas będzie za tydzień w Tarnowie, dwudziestego trzeciego stycznia, to jest niedziela. Yy, proszę?
Ciągle będzie zimno. Na zwiedzanie Pragi będzie ciągle zimno.
Tak, ale to będzie w Tarnowie.
W Tarnowie.
No, nie będziemy dojeżdżać z Tarnowa, żeby zwiedzić Pragę. Yy, ale zapraszam, jak ktoś tam jest w okolicach, nie wiem, Rzeszów, Kraków, co tam jeszcze jest w okolicach?
Każda okazja jest dobra.
Przemyśl, Jasło,
Jarosław.
Bochnia. No bo
Bochnia.
Przemyśl fajne miasto.
Przemyśl Jarosław.
Dobrze to sobie Przemyśl.
Dobrze, że sobie Przemyśl, Jarosław.
Przemyśl to chyba. Yy, no, także zapraszam. Wszystko?
Tak, nie ma pytań więcej, to tak.
Dziękujemy Monice. Oklaski!